Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na nowy film. Mam nadzieję, że taki Wam się film spodoba. Oczywiście proszę Was o łapki w górę, subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. Zapraszam Was do filmiku i do oglądania. I na początku chciałabym pozdrowić moich widzów, czyli Kaję, Kamila, Kozi, Lalka 84, Agata Duda, Weronika Miłek, Matka Psia Wariatka, Anime Minecraft, Malwi B, Monika Puchała, Lucyna Jagiełło, Jasne Oblicze, Renata Ruda, Krułę, Puk Puk, Bagiety i Twoją żonę też bardzo serdecznie pozdrawiam, Antek, Milena, Janusz, Agata Becker. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was do filmiku i do oglądania. I na początku chciałam właśnie Wam powiedzieć, dlaczego taka, a nie inna nazwa w moim kanale, czyli mój kanał ma nowy teraz nazwę, czyli ParisViolet. Mam nadzieję, że dobrze to powiedziałam, jak nie, to przepraszam. I nie krzyczę na mnie w komentarzu, bo zdarzy mi się pomylić. I dlaczego taka nazwa? I na początku właśnie chciałam właśnie o tej nazwie Wam coś opowiedzieć. I to jest nazwa od jeden z moich ulubionych miast europejskich, czyli Paryż. Później na drugim miejscu jest Londyn. Czyli też to jest w moich planach, żeby kiedyś do Londynu też pojechać. I też właśnie, tak jak Wam kiedyś mówiłam, że do Paryża bym chciała pojechać, chciałabym zobaczyć tą wieżę Eiffla, dotknąć i tam być w ogóle tak chociaż na chwilę. Ale chciałabym. Mam nadzieję, że to się niedługo spełni, może w tym roku, może tam to zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, jak plany pokażą, jak życie pokaże. I to jest pierwsza właśnie część nazwy. A Violet to jest imię bohaterki z mojego ulubionego serialu, czyli powiem, bo to jest bardzo ciężka nazwa do wymówienia dla mnie. Bridgertonowie chyba, tak się czyta. Jak coś pomyliłam, to bardzo przepraszam. Tylko właśnie taka nazwa, bo mi się jakoś tak spodobała ta nazwa, spodobała mi się właśnie ten połączenie. Mam nadzieję, że Wam się też podoba. Dlatego taka nazwa. Kiedyś była nazwa Bella Izabella. Bella przez dwa L, pamiętam, bo pisane. Oczywiście moje imię pisze się przez jedno L w ogóle. Mam na imię Izabella. I tak jak wiecie, mam pieska Szuczkę, ma na imię Bella. Oczywiście kiedyś Wam pokazywałam. Czyli tak właśnie, ten że tak nazwa ten kanał. I mi się właśnie tak spodobał i chciałam też odświeżyć troszeczkę kanał, żeby w tym roku będzie 5. rocznica założenia mojego kanału, czyli już 5 lat, jak założyłam swój kanał, te lata jak wrzuciłam pierwszy film dla Was, czyli 2 albo 3 miesiące chyba od założenia kanału Wam stawiałam film. I pamiętam, że to był film Moi ulubieńcy 2019 roku, to był mój pierwszy film, jak chcecie, to mogę Wam podlinkować pod tym filmem. Tak więc zobaczyli mój pierwszy film na kanale i pamiętam, że bardzo się stresowałam i po prostu nie wiedziałam, jak on wyjdzie, w ogóle też troszeczkę inaczej w tym pokoju było ustawione. Teraz wersalka jest tutaj, jak tutaj nagrywam, czyli przy oknie.
Kanapa, bo przedtem chyba tutaj, gdzie tutaj te meble są. I pamiętam, był tak duży stres i chyba 4 czy 5 godzin nagrywałam, bo tak się stresowałam, bo nie, może tak i tego. I pierwszy film był, pamiętam, drugi albo trzeci jeszcze film był bez montowania. To tak na żywo szło. Też uczyłam się długo <laughs> montowania. Tak jak mówiłam właśnie, 30 listopada 2020 roku właśnie założyłam ten kanał, postanowiłam, że będę nagrywać na YouTubie. I 3 stycznia 2020 roku pierwszy film. Tak jak mówiłam, podlinkuję Wam w opisie. Mam już 350 filmów, więc dzięki Wam, właśnie dzięki Waszym łapkom w górę, bardzo dziękuję Wam za bardzo sympatyczne komentarze i bardzo miłe. Dodaje mi Wasze komentarze skrzydeł i dodajecie mi chęci do nagrywania. Subskrybujecie, że jesteście ze mną, też dla mnie to jest bardzo i bardzo Wam za to dziękuję, za te łapki w górę, za te subskrypcje i te za miłe komentarze, bo dla mnie to jest bardzo ważne i doceniam właśnie, że wspieracie mój kanał, wspieracie też mnie. Jeszcze było właśnie prośba mojej widzki, chyba czytam komentarze od widzów, pewnie o tym wspomniałam, że jedna z moich widzek prosiła, żebym częściej nagrywała filmy. I planuję właśnie teraz, nie wiem, może od następnego tygodnia postaram się 2 filmy Wam tygodniowo wrzucać. Zależy, jak mi się będzie udawało, nie? Raz czasami będzie udawało mi się raz w tygodniu, czasami 2 razy w tygodniu, ale będę Wam częściej właśnie filmy wrzucać. Tak też postanowiłam i też myślę, że dla Was też to jest będzie fajne, że jak będę 2 razy w tygodniu, a nie raz w tygodniu. Więc postaram się, nie wiem jak to jeszcze na początku na pewno będę, nie wiem, tak sobie pomyślałam, że może, nie wiem, 2 albo 3 razy w miesiącu będzie tak, albo 2 razy w miesiącu. Zobaczymy, jak to mi wypadnie. Zobaczymy, jak i czas pozwoli. Więcej teraz filmów tych dodawała dla Was, żebyście mogli mieć więcej do oglądania. Chyba wszystko to, co chciałam chyba Wam powiedzieć w tym filmiku. No i właśnie tak podsumowując całą właśnie moją wypowiedź na temat właśnie zmiany mojego kanału. I oczywiście wybaczcie, jak będzie tak coś dzwoniło w tle, bo pralka mi tu dzwoni, że już wyprałam. I tak jak Wam mówiłam też, to był mój pierwszy pokój, w którym zaczęłam nagrywać. Więc tutaj właśnie co teraz nagrywam. W różnych pokojach nagrywałam. Tutaj też częściej nagrywam. Też w jakimś innym pokoju, też w środkowym pokoju nagrywałam. I tutaj właśnie był pierwszy też pokojem, w którym zaczęłam nagrywać. I tak jak Wam wspominałam w filmiku, kanapa była gdzieś indziej, zupełnie gdzieś indziej to wszystko też wyglądało, trochę wiecie, ja zmieniałam troszeczkę wystrój tutaj tego pokoju, bo tak mi co nieco pasowało. No i też tak jak, nie wiem, czy mówiłam Wam, czy nie, czy wspomniałam, ale też nowe filmy wrzucam na kanał, jeśli powtórzę, to bardzo przepraszam.
To nowe filmy właśnie postanowiłam, że będę więcej pogadanek dla Was nagrywała, więcej takich no hauli z ubraniami, bo też ostatnio właśnie bardzo Wam się spodobał właśnie haul z Sinsaya, co bardzo się cieszę, że interesujecie się moimi filmami. Też nagrywam właśnie o moich perfumach. Tutaj właśnie będzie zapowiedź kolejnego filmu <laughs> z tyłu. I to właśnie był ustawione właśnie moje perfumy właśnie z Lidla. Oczywiście niedługo będzie nowy film. Postaram się dzisiaj właśnie Wam nagrać. Tak samo vlogi też postanowiłam, że będę w tym roku nagrywać więcej tych vlogów, bo mi się też podoba ta idea i pewnie Wam się podobają te idee. I jeśli chodzi o vlogi jeszcze, bo też miałam taki komentarz, żebym więcej pokazywała. Oczywiście będę z czasem więcej pokazywała, jeśli chodzi o te vlogi, ale też powiem Wam, że w sklepie trochę wstyd się nagrywać, bo nie wiem, czy mnie nie wyrzucą, czy można nagrywać w galerii. Ostatnio właśnie nagrywałam co nieco w galerii, znaczy też Wam oczywiście wrzucę tego vloga, co będę niedługo składała. Znaczy więcej Wam też chcę Wam pokazać, tylko wiecie, tak czasami nie da się więcej Wam pokazać, nie? Dlatego ja bardziej robię domowe vlogi niż takie, wiecie, gdzieś chodzę, tak? Bo więcej jestem tutaj w domu niż więcej chodzę. No ale postaram się, jak gdzieś będę, czy coś będzie możliwość i w ogóle i mnie nie wyrzucą z jakiegoś sklepu, czy z jakiejś galerii, to będę Wam nagrywała na pewno. To chyba wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. No i zaraz będę Wam montować ten film, żebyście dzisiaj mieli, bo wiecie, też taka ciekawostka, że jak nagrywam film i coś mi nie wyjdzie, wtedy usuwam i na nowo nagrywam. Dobra, kochani, ja oczywiście uciekam. Dziękuję Wam za każdą łapkę w górę, za każde komentarze i za każdą subskrypcję. Oczywiście. Dziękuję Wam, do zobaczenia i papa, trzymajcie się, hej!